Pierwszy raz w historii Gorzowa mamy do czynienia z drugą turą i to jest bardzo mocny sygnał od mieszkańców, że bardzo poważna ich część, bardzo poważna ich grupa chce zmiany, chce nowego prezydenta, chce nowego stylu w gorzowskim ratuszu i myślę, że Piotr Wilczewski w bardzo dobrze te wszystkie cechy uosabia, których chcą mieszkańcy Gorzowa. Jest osobą otwartą na dialog, empatyczną. Jak widać, nie straszna mu jest niska temperatura, bo bez żadnej kurtki ani płaszcza tutaj występuje, to znaczy, że żadnych wyzwań się nie boi. Dla mnie ważne jest też to, że jest osobą, która bardzo dobrze rozumie sprawy bezpieczeństwa, sprawy ważne, ważne dla mieszkańców w każdym aspekcie i takiego bezpieczeństwa przy domu, na ulicy, bezpieczeństwa zdrowotnego, społecznego, energetycznego, ale też i tych wielkich wyzwań bezpieczeństwa, gdzie rząd z samorządem musi współpracować.
Bardzo się cieszę, że mamy dzisiaj tutaj dwóch ministrów z nami. Jest pani poseł, jest pan wojewoda i razem możemy rozmawiać o realnej pomocy dla naszego miasta na przestrzeni kolejnych lat. Jakie środki możemy pozyskać z K P O i jak możemy korzystać ze środków rządowych. Nasze miasto zasługuje na ten rozwój, zasługuje na to, żebyśmy po tych dziewięciu latach przez najbliższe lata doprowadzili do rozwoju naszego miasta, żeby ono liczyło się w skali Polski, żeby nie było tym jednym z tych ostatnich miast w rankingach.
Szansa przed Gorzowem ogromna, gigantyczna, bo jak słusznie zauważył pan minister Tomasz Siemoniak, przed nami sześćdziesiąt miliardów w ramach Krajowego Planu Odbudowy i Zwiększania Odporności i siedemdziesiąt sześć miliardów euro naturalnie w ramach polityki spójności Unii Europejskiej. W przypadku tego pierwszego programu do trzydziestego czerwca dwa tysiące dwudziestego szóstego roku, w przypadku drugiego programu, czy w przypadku polityki spójności do końca roku dwa tysiące trzydziestego będziemy mogli te inwestycje ze środków europejskich realizować. Ten szynobus, który przejechał, także był finansowany ze środków europejskich, to warto odnotować. I ten piękny bulwar gorzowski, na, w granicach którego się znajdujemy, także został wybudowany ze środków europejskich.
To ogromna szansa do tego, żeby zdynamizować rozwój Gorzowa, który będzie przecież dzięki temu jednym z motorów napędowych rozwoju całego województwa. Pan poseł przypomniał, że szynobusy finansowane były ze środków unijnych, ale ta estakada jest pewnym elementem ogromnego problemu, jaki wspólnie musimy z Gorzowem rozwiązać, mianowicie bezpieczeństwa komunikacyjnego. Dzięki staraniom pani poseł Sibińskiej ta estakada wreszcie normalnie funkcjonuje po wielu, wielu latach, ale potrzebujemy kontynuować te wysiłki, by zmienić infrastrukturę transportową i bezpieczeństwo transportowe w regionie. Mamy do zdobycia w końcu linię dwieście trzy, którą musimy zmodernizować i zdobyć środki. I te możemy otrzymać tylko i wyłącznie dzięki dobrej współpracy na styku z polskim rządem, polskimi władzami. Mamy nadzieję, że nowy prezydent Gorzowa będzie skutecznie o to zabiegał i wreszcie będziemy mogli rozwiązać ten problem, o którym mieszkańcy tak często mówią.
Są z nami dzisiaj studenci Akademii Jakuba z Paradyża. Kilkadziesiąt metrów stąd spłonęła uczelnia i jestem przekonany, że to jest też nasze bezpieczeństwo. O to bezpieczeństwo trzeba zadbać, ale żeby dbać o bezpieczeństwo, trzeba mieć między innymi, jeśli chodzi o sprawy samorządowe, większość w Radzie Miasta. O tym była już tutaj dzisiaj mowa. Koalicja Obywatelska uzyskała zaufanie gorzowian, którzy powiedzieli tak, chcemy zmian, jeśli chodzi o strukturę Rady Miasta Gorzowa Wielkopolskiego. Piotr Wilczewski jest gwarantem realizacji programu wyborczego, bo dzisiaj realizacja programu wyborczego to większość po, po prostu w Radzie Miasta. Nie można przegłosowywać pewnych rzeczy, nie mając za sobą większości radnych.